Geralt z Rivii. Wiedźmin i od jakiegoś czasu znany pięściarz.
A o tobie mówią, że nie masz imienia.
Na razie możesz mówić mi Zdenek.
Nie wyglądasz na potężnego pięściarza.
A, więc to tak. Przyszedłeś tutaj się ze mną zmierzyć.
Jakżeś zgadł?
Gotów do walki?
Tak.
Nie traćmy zatem czasu. Gratulacje, Wiedźminie. Jesteś jedną z kilku osób, które mnie pokonały.
Kilku? Ponoć jesteś niezwyciężony.
A tak, bo rezerwuję sobie prawo do rewanżu. A nikt jeszcze nie pokonał mnie dwukrotnie.
Mhm.
Może następnym razem. Jestem zmęczony.
Gotów?
Tak.
Nie traćmy zatem czasu. Ząb! Gdzie jest mój ząb?
Obawiam się, że podczas walki zostawiłeś go w mojej dłoni.
Cóż, zatrzymaj go! Wygrałeś ze mną drugi raz. Nikomu wcześniej się to nie udało.
Jakoś wcale się nie dziwię.